Narcyz kocha pieniądze, a zwłaszcza twoje pieniądze. Nie lubi, gdy wydajesz swoje pieniądze na odpoczynek, edukację, przyjemności czy po prostu oszczędzasz. Będzie krytykować cię za to, na co wydajesz swoje pieniądze, które sam zarobiłeś. Będzie próbował zdobyć choćby jakąś część twoich pieniędzy. Zastosuje wszelkie znane mu taktyki czy metody, żeby zdobyć te pieniądze. Może być to na litość, na współczucie, na chorobę albo nawet na szantaż. Może nazwać cię chciwym. Gdy będziesz próbować mu tłumaczyć się, że potrzebujesz na przyszłość, na wesele, na dom, na kredyt, na rodzinę, na edukację, on powie, że go to nie obchodzi. Zatem nie tłumacz się narcyzowi. Nigdy z niczego. Jego nie obchodzi twoje dobro, twój odpoczynek i regeneracja. Nie obchodzi go twoje poczucie bezpieczeństwa czy twoja przyszłość. Prawdziwe utrapienie mają dzieci narcyzów. Gdy dziecko narcyza pójdzie do szkoły, może zapomnieć o zabawkach, grach czy książkach. Gdy dziecko ma zasądzone alimenty, to narcystyczny rodzic przejmuje w pełni kontrolę nad tymi pieniędzmi. Używa je na swoje potrzeby, przyjemności, a dziecko dostaje podstawowe rzeczy jak ubiór. I to taki podstawowy ubiór do szkoły. Czyli innymi mówiąc, otrzymuje ochłapy. Dziecko otrzyma kieszonkowy od któregoś z członków rodziny. Musi to kieszonkowe chować. Narcystyczny rodzic będzie na wszelkie sposoby próbować te pieniądze od swojego dziecka wyłudzić. Metodami, o których wcześniej wspomniałam. Na litość, na chorobę, współczucie, szantaż, a nawet przemocą. Narcystyczny rodzic uważa, że te pieniądze, pieniądze swojego dziecka, po prostu mu się należą. Pamiętajcie, że narcyz ma poczucie upoważnienia i uprzywilejowania.